Pierwsza pożyczka z PandaMoney. Jeśli po skorzystaniu z porównywarki pożyczek chwilowo kropka p l zdecydowałeś się na tę właśnie firmę, wystarczy, że odnajdziesz ją w naszym zestawieniu i naciśniesz przycisk Weź pożyczkę. System przekieruje Cię następnie na stronę wybranego pożyczkodawcy. Pierwszym krokiem jest określenie kwoty oraz okresu spłaty pożyczki, a następnie podanie danych personalnych, potwierdzenie numeru telefonu otrzymanym kodem S M S, wypełnienie informacji adresowych oraz dotyczących zatrudnienia i sytuacji finansowej, podanie oraz potwierdzenie numeru konta bankowego. PandaMoney korzysta z aplikacji KontoConnect, która potwierdzi Twoje dane jako właściciela rachunku bez potrzeby wykonywania przelewu weryfikacyjnego. Wystarczy zalogować się do banku za pośrednictwem formularza na stronie PandaMoney. Połączenie jest w stu procentach bezpieczne. Jeśli Twój bank nie jest obsługiwany przez aplikację, to po wypełnieniu wniosku zostaniesz poproszony o wykonanie przelewu na kwotę jednego grosza na konto firmy pożyczkowej. W tytule wpisz numer pożyczki, ukośnik, numer PESEL oraz swoje nazwisko. Po pozytywnej weryfikacji Twój wniosek zostanie poddany ocenie, a decyzja dotycząca pożyczki zostanie przesłana es em esem lub mailowo. W przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku pieniądze otrzymasz bezpośrednio na swój rachunek bankowy.